Dobra, mam dla was tą upragnioną w końcu paczkę modów, która miała swoją własną. Już od kilku dni mówiłem, że ją wrzucę, tak więc teraz ją zrobiłem i wrzucam. Obecnie paczka jest dostępna na stronce, właśnie ją wrzuciłem. I w chwili nagrywania tego filmiku ona już jest dawno gotowa do pobrania, tak więc linki będzie. Paczka jest na serwisie Hotfile, więc będziecie mogli pobrać. Waży ona po spakowaniu 223 mega, jak widzicie. Po rozpakowaniu ona waży 300 z kawałkiem. Co się w niej w środku znajduje? Oczywiście to, co ja używam, czyli celownik oraz licznik obrażeń, który widzieliście ostatnio na filmikach. Czyli ten słynny celownik Jimbo, który już naprawdę używam od bardzo, bardzo dużego, od bardzo długiego czasu oraz obrażenia, które dostałem pliki z XVM-a. Pliki są kopiowane od kogoś, więc nie można ich modyfikować oraz w lewym górnym rogu, tam przy damage'u pokazuje się nick, czyli po prostu nie można tego zmienić. Jeśli komuś to przeszkadza, tak to niech po prostu nie kopiuje plików XVM-a. Są tutaj 4 pliczki XVM-a. Resztę po prostu niech sobie skopiuje. Jeśli to po prostu komuś nie przeszkadza, to niech sobie tak gra i tyle, bo ja nie mogę po prostu tego skonfigurować, bo to już z XVM-a wycięte. Tak więc celownik Jimbo oraz damage, który był z lewej strony ekranu. Dalej, co w tej paczce się znajduje, czyli dźwięki silników, odgłosów różnych dział, które ja sam używam. Mam króciutki montaż zrobiony, gdzie przedstawiam, jak to brzmi na wersji 0.8.7. Sam to sprawdzałem, ściągnąłem dzisiaj, pokopiowałem i wszystko działa. Jak to wszystko zrobić? Po prostu, jeśli wejdziecie do któregoś z folderów, macie ścieżkę podaną tak jak w zwykłym WOcie, czyli 0.8.7 Audio Scripts. Po prostu wchodzicie sobie do folderu WOTA z modami, no i tutaj są wersje podane, po prostu kopiujemy to wszystko audio oraz skrypt i analogicznie jest z wersją na silniki, tak samo się wszystko kopiuje. Jeśli on się będzie pytał, to podmieniamy i na początku po prostu kopiujemy oryginalny folder audio. Z res audio po prostu kopiujemy do res mods wersja 0.8.7 i tutaj wklejamy audio i podmieniamy. I tak analogicznie jest i z silnikami, i z działami. I to jest całe. W środku jeszcze zamieściłem informację odnośnie kopiowania, jeśli ktoś by chciał w notatnikach i miałby problem jakiś. Więc wszystko tutaj rozpisałem, jak to ma być. W razie jakichś problemów komentarze mile ładnie widziane. Ewentualnie na privie, tylko naprawdę niech to będą problemy typowo problemowe, a nie, że ktoś od razu ściągnął, a nawet tego nie obejrzał, bo nie chciało mu się marnować czasu, a potem się robią takie kwiatki, że ktoś czegoś nie wie i nie wiadomo co.
Tak więc po prostu to kopiujemy. Najpierw oryginalny folder audio do 0.8.7 i wtedy wszystko nakładamy na to i jeśli on się spyta, to tak podmieniamy. No, w razie problemu wpisać i króciutki montaż. Na przykładzie T30 jest pokazany, jak się w ogóle silniki, wszystkie odgłosy różnych czołgów, dźwięki wystrzałów, nie wiem, naszych, nie naszych, dźwięki artylerii oraz fajna opcja, którą odkryłem, że w trakcie ładowania w trybie snajperskim słychać po prostu te spadające pociski, ładujące do dział i taką jakby rozmowę załogantów w środku. Tak więc to będzie upragniony mod. Paczka modów, która waży 200 parę mega i będzie gotowa do ściągnięcia. Będzie w linku, co ja mówię, w opisie filmu będzie link do paczki, w razie czego pisać.
Bewegung! Gegnerfahrzeug ausgeschaltet.